Hej, witam was wszystkich serdecznie. Dziś zajmiemy się czołgiem Valentine II, który był używany przez Armię Polską, który jest czołgiem premium w WOcie. No, może zacznijmy od konfiguracji, żeby tak było fajnie. Więc tak, działko jest to samo co w tym czołgu, mianowicie to jest czołg LTP i działko mamy to samo. Patrzcie, na porównanie, nawet wam pokażę. Ech. Nie, nie, aha, czyli się nie da teraz wystawić dwóch okienek, że to jest to samo działo. W każdym bądź razie to jest to samo działo, zresztą widzicie nawet tu. No, średnie uszkodzenia 47, penetracja 87. Akurat na czwartych tierach, tak jak ten czołg ma losowania, czwarte tiery tylko i wyłącznie, to jest w tym czołgu bardzo fajne, że ma właśnie losowania na czwarte tiery, na czwarte poziomy. No, bardzo fajnie się sprawuje na tych czwartych poziomach. Pancerz kadłuba 60, 60, 60. Pancerz wieży 65, 65, 65, więc jest bardzo fajnie. Sporo dinga. Jak go wyrzuci na trójki, to jest praktycznie nieprzebijalny. Okej, dobra. No to co? Krótka charakterystyka jeszcze. Nie to. Nie to, nie to. Krótka charakterystyka jeszcze według Wargaming, co oni piszą. Brytyjski czołg, który był sprowadzony do ZSRR w ramach Lend-Lease'u. W sumie wysłano 3782 sztuki. Ale niektóre spoczęły na dnie Atlantyku wraz z transportującym je do Murmańska statkami. Obwód murmański to jest koło Finlandii. No, my ciągle atakujemy ten właśnie obwód, więc mniej więcej wiemy, gdzie leży obwód murmański. No okej, dobra, to co? Chyba do bitwy trzeba ruszyć. A może jeszcze ceny pocisków 14 800 i 14. Powiem wam szczerze, że nawet na goldzie idzie zarobić, więc w tym czołgu nie ma problemu z zarobkami. Okej, dobra. Zaczynamy bitwę. Zobaczymy, co nas zaatakuje, na co nas wyrzuci. Mam nadzieję, że z trójkami. Chyba mało czwórek jeździ. Ale to dobrze.
O, nawet fajnie wylosowało. B1, DW2, M3 Lee, PZ3. Dość fajnie wylosowało. Przebić idzie. No cóż. Okej, dobra, to pojedziemy do boju. Przy okazji wiadomo. Reklamy trzeba dać. Okej. To pojedziemy sobie w kierunku kwadratów B3. Zobaczymy, co tam się uda zdziałać. Lubię to. Okej. Działko ma wolniejsze w przeładowaniu od Churchilla. I to jest ten minus w tym właśnie czołgu. Pamiętajmy, że to działko ma 45 mm kaliber, to wbrew pozorom nawet szybciej powinno przeładowywać. A no właśnie przeładowuje wolniej. Cóż, tego się nie ogarnie, jak to się mówi. Okej, dobra. To jedziemy. Największy mankament tego czołgu już chyba widać. Bardzo wolny ten czołg, aczkolwiek wystarcza. Kecho. Okej, dobra, zobaczymy, co nam się uda tu zdziałać. Mamy Kecho, mamy Cruisera. PZ-1C widzę na spota samobójcę wyjechał. Aczkolwiek sobie nieźle radzi. Już nie. Dobra, bum. Oj, stoję. Stoję na gąsce, nie fajnie. Kecho. Ej, Kecho zdjęli. Dobra, my się wycofamy szybko. Dopóki jeszcze żyjemy i możemy. My pojedziemy na tego cruisera. Cruiser nam wielkie nic zrobi. No, kierowcę nam uszkodzili. No fajnie. No niestety to załoga pada dość często. O, dostał. Wystrzeliłem, było 61 pocisków, jest 58, czyli 3 wystrzelone, z czego 2 przebite. Chyba. W każdym razie coś koło tego. Okej, dobra, wyjeżdżamy na cruiserka. Oczywiście od razu naprzód. I widzicie, czołg przyjmuje obrażenia. Nie wiem, czy zaraz mnie... O, aj, zdjęli mnie.
Chyba pojedziemy jeszcze jedną bitwę, bo ta bitwa dość cienko. To i ekran końcowy tej pierwszej bitwy. Jak widzicie, zarobiłem 1500, pomimo tego, że strzelałem z Golda i musiałem za amunicję wydać 6400 sreberków. Damage, ten mizerny damage pozwolił mi na zajęcie siódmej pozycji w teamie mniej więcej. No, tak trochę byle jak. Pojedziemy jeszcze jedną bitwę. Dzisiaj jeszcze nagram relację z Esla, który się odbył w piątek. A jutro prawdopodobnie dorzucę filmiki z CW. Bo dzisiaj ich nie mogę, ponieważ są pewne ku temu powody, żeby tego nie robić. No cóż. Okej, wyrzuciło nas jeszcze lepiej, jeszcze fajniej. Teraz spróbujemy pokazać, na co nas stać, bo kurczę, poprzednia bitwa to była porażka. Okej, dobra. Dorzucimy nasz tekścik rekrutacyjny i możemy ruszać. Jest coś wpisał.
Бой начинается.
Dobra, to jedziemy. I teraz tak, pojedziemy sobie na zamek. Standardowy kurs bardziej wytrzymałych czołgów. I zobaczymy, co nam się uda na tym zamku zdziałać. Wróg też ma Valentina, ale zwykłego. I zobaczymy, co nam się uda. Okej, to jedziemy. Nikogo jeszcze nie ma, już z tamtej strony jest T15, na którą zasięgu nie ma. Nawet pocisk by nie doleciał z tej odległości. Zobaczcie. Chociaż może. Gdzieś się zgubił. Może dostał. Nie. Tak więc pociski nie dolatują. 527 metrów i już jest problem z dolatywaniem pocisków. T50 strzela jak durny.
Ech, Stuart. Nie, dobra, zgasł. No to jedziemy. Co by tu o tym czołgu jeszcze powiedzieć? Tak jak pokazywałem, potrafi zarobić, strzelając golda. Nawet na tej bitwie mogę zarobić siłą rzeczy. Przynajmniej spróbować. No niekoniecznie już muszę, bo już jestem 1600 w plecy, tak więc. Schowali się. Patrz, no ale zaraz na nich się tu wjedzie. Prosto na nich, no. O! Nasz Valentina P, nasz TD-czek sobie zdjął, nie? Kurczę, jadą, nie dadzą mi zdjąć, nie dadzą mi zdjąć. Nie dadzą mi, o, może dadzą jednak. Bum. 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 Ech, kurczę. Przewaga konwentera. Fu. Ale nie wiem, co to było. Zaraz zerknę, co to spali taki. Jeszcze jeden strzał. A, M5 Stuart. No to dobra. Pojedziemy ich jeszcze wykończyć. Tam są tylko 3 czwarte tiery i 1 trzeci. No i trzeba ich wykończyć. Pamiętajmy, że gramy na wyniszczenie, nie na kapa, aczkolwiek już kapuję PZ1C i no to dobrze idzie, mi się od wroga nie wraca. Ech. Wkurza kapowanie, wkurza. Dlatego fajnie jest grać ESL, bo tam jest na wyniszczenie, nie na kapowanie. Co mnie bardzo cieszy. Mogliby w sumie wprowadzić coś dla tych Eslowiczów właśnie, że jak jest ESL i na stronie ESLA ogólnie wybiera się turniej i się w nim gra, to mogłoby się pojawić, że bitwa specjalna i fajnie by wtedy było, a tak to kurczę, trzeba samemu ustalać i jest tak trochę dupy. Bader. Baza przejęta przez sojuszników, super. Czyli też wielkie nic zrobiłem, ale chociaż wygrałem. I 1000 expa. Co nie tu batik. No. Tak więc okej. Co my tu zrobiliśmy? Piąty damage w teamie. Przy takim małym damage. Czyli miałem team.
Zajebisty. Że tak powiem. 3000 zarobiłem na czysto, 8800 straciłem, otrzymano 12 tysięcy, automatyczna naprawa pojazdu 180. Okej. Cóż, to chyba na tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.